Jest takie słowo, które sprawia, że część z nas oblewa zimny pot i włos jeży się nam na głowie. Bardzo często kino wykorzystuje takie podejście i tylko potęguje nieuzasadniony strach i dystans. Na szczęście nowa Godzilla jest fatalna nie tylko dlatego, że scenarzyści nie wiedzieli nic o promieniowaniu. Dziś w najnowszej serii subiektywny ranking 7 największych mitów o promieniowaniu jądrowym i energetyce jądrowej. Mit numer 7. Polska nie ma elektrowni atomowej, więc nie grozi jej niebezpieczeństwo skażenia. Po pierwsze, wystarczy sobie przypomnieć, co się stało po awarii reaktora w Czarnobylu. Chmura promieniowania dotarła nad cały kraj. Jakby tego było mało, na jego terytorium spadały nawet mikroskopijnej wielkości fragmenty prętów paliwowych, tak zwane hotspoty. Czarnobyl od polskiej granicy dzieli około 500 km. Przyjmując nawet mniejszy promień skażenia, powiedzmy 300 km, wciąż jesteśmy w polu rażenia 10 elektrowni jądrowych. Po drugie, w Polsce mamy pracujący reaktor atomowy. Jest to reaktor eksperymentalny Maria w Narodowym Centrum Badań Jądrowych w Świerku. No i po trzecie, posiadamy również składowisko odpadów promieniotwórczych, które produkuje nie tylko wspomniany wcześniej reaktor, ale także medycyna i uczelnie wyższe. Znajduje się ono w Różanie w województwie mazowieckim. Mit numer 6. W Czarnobylu miał miejsce wybuch jądrowy. 26 kwietnia 1986 roku o godzinie 1:23 w Czarnobylu miał miejsce wypadek jądrowy, a nie wybuch jądrowy. Był on konsekwencją przeprowadzenia testu, który powinien mieć miejsce przed oddaniem elektrowni do użytku, ale wiązałoby się to z możliwością opóźnienia otwarcia, co nie podobało się sowieckiej propagandzie. Nie zagłębiając się w szczegóły, zastosowane i niesprawdzone rozwiązania technologiczne okazały się bardzo zawodne i w wyniku przegrzania reaktora woda, która jest niezbędna zarówno do chłodzenia całego reaktora, jak i spowalniania neutronów, rozłożyła się na wodór i tlen. I to właśnie ta mieszanka gazów eksplodowała, unosząc ze sobą fragmenty materiałów promieniotwórczych. Nie było żadnego wybuchu jądrowego. Mit numer 5. Stan krytyczny pracy reaktora to powód do obaw. Paradoksalnie, stan krytyczny to określenie optymalnych warunków pracy reaktora jądrowego. Wówczas reakcja rozszczepienia przebiega ze stałą szybkością, liczba neutronów i moc również są stałe w czasie. Jeśli liczba rozszczepień w reaktorze maleje, to znajduje się on w stanie podkrytycznym, a jeśli wzrasta, w nadkrytycznym.
Mit numer 4. Najgroźniejsze dla człowieka jest promieniowanie gamma. Ten mit jest prawdopodobnie pokłosiem filmów o Hulku. Rzeczywiście promieniowanie gamma jest najbardziej przenikliwe w porównaniu do alfa i beta, ale jeszcze bardziej przenikliwe są na przykład strumienie neutronów. Jeżeli chodzi o niebezpieczeństwo, to w grę wchodzą raczej energia i sposób oddziaływania z materią, a nie zasięg. Największą energię ma promieniowanie alfa, które ma też najkrótszy zasięg. Dodatkowo jest silnie jonizujące, co powoduje, że tkanki na nie narażone ulegają zniszczeniu. Obrywa się też podwójnej chylisie DNA, co może prowadzić do mutacji. Jakby tego było mało, wiele izotopów alfa promieniotwórczych może łatwo wbudowywać się w strukturę kości, co powoduje, iż promieniują bezpośrednio na szpik. Porównując więc promieniowanie alfa i gamma, musimy być świadomi, że porównujemy niszczycielską moc roweru, na którym daleko zajedziemy, bo omija przeszkody, i czołgu, który będzie z impetem taranował wszystko na swojej drodze. A chyba każdy wolałby się zderzyć z rowerem, a nie czołgiem. Mit numer 3. Napromieniowana substancja staje się radioaktywna. W tym wypadku jest to mit tylko w części, ale za to bardzo, bardzo dużej. Napromieniowanie stosuje się w wielu dziedzinach ludzkiego życia, często poddaje mu się na przykład nasiona zbóż, aby zabić grzyby i bakterie. Przechodząc przez materię, promieniowanie traci swoją energię. Powoduje najczęściej powstawanie elektronów bądź jonów. W żaden sposób nie dochodzi jednak do, jakby to nazwać, uwięzienia cząstek promieniowania, a więc nie ma ryzyka, że krzesło z elektrowni atomowej będzie nas bombardowało kwantami gamma albo co gorsza alfa, pomijając fakt, że samo przebywanie w elektrowni nie niesie ze sobą niebezpieczeństwa napromieniowania. Substancja z natury nieradioaktywna może stać się źródłem promieniowania niemal wyłącznie wtedy, kiedy zostanie zanieczyszczona materiałem promieniotwórczym. Tak stało się na przykład z notatnikiem Marii Skłodowskiej-Curie, który do dziś przechowywany jest w ołowianej skrzyni. Oczywiście, jeśli mamy być dokładni, to istnieją drobne wyjątki od tej reguły. Przykładem jest na przykład fosforescencja. Może również być tak, że cząstka promieniowania spowoduje reakcje jądrowe, wywołując na przykład rozszczepienia jąder, którym może już towarzyszyć promieniowanie. W każdym razie pamiętajmy, rzeczy codziennego użytku nie staną się radioaktywne po wystawieniu na działanie promieniowania. Mit numer 2. Wzrost zawartości izotopów promieniotwórczych w powietrzu, taki jak po awarii elektrowni w Fukushimie, to powód do obaw. Wszystko zależy od tego, co byłoby źródłem takiego promieniowania. Po awarii w Fukushimie w powietrzu wzrosła kilka tysięcy razy ilość jodu 131 i kilkaset razy cezu 137. Nie był to jednak powód do niepokoju, bowiem w normalnych warunkach średnio w jednej sekundzie rozpadowi ulega 1 miliardowa obu atomów. Można inaczej powiedzieć, że średnio w ciągu miliarda sekund obserwowano jeden rozpad promieniotwórczy jodu i jeden rozpad promieniotwórczy cezu. Po awarii w Fukushimie przez kilka tygodni obie te wartości były odpowiednio 3,5 tysiąca razy większe i 350 razy większe, co jest ciągle wartością milion razy mniejszą niż po katastrofie w Czarnobylu. Czy jest się czego bać? Zdecydowanie nie. W każdym kilogramie ludzkiego ciała dochodzi do około 120 rozpadów w każdej sekundzie.
Czyli jesteśmy miliard razy bardziej promieniotwórczy niż jod w powietrzu po katastrofie w Fukushimie. Ilość pochłoniętego promieniowania mierzy się w siwertach. Rocznie Polak pochłania średnio 3,5 milisiewerta, z czego około 0,9 pochodzi ze źródeł sztucznych, takich jak badania medyczne i następstwa wybuchów jądrowych oraz awaria czarnobylska, z czego te dwa ostatnie stanowią w sumie zaledwie 0,03 milisiewerta na rok. Największy udział mają źródła naturalne, głównie radon, który powstaje w naturalnych szeregach promieniotwórczych i jako gaz gromadzi się w mieszkaniach. Jest to zresztą jeden z głównych powodów, dla którego warto przewietrzyć dom, nawet w zimie. Niekorzystne skutki deterministyczne promieniowania zaczyna się obserwować dopiero przy około 200 milisiewertach na rok. Tak więc nawet dziesięciokrotne zwiększenie sumarycznej dawki skutecznej może nie spowodować niebezpiecznych następstw. Nie zapominajmy, że lecąc samolotem również zwiększamy dawkę skuteczną, pomimo iż ma to miejsce w czasie każdego lotu, bardziej boimy się spaść na ziemię. Może warto wyciągnąć naukę z tego podejścia. Mit numer 1. Promieniowanie jest szkodliwe i zbędne. Promieniowanie jest wykorzystywane w sposób konstruktywny w wielu dziedzinach aktywności człowieka. Bardzo często jesteśmy poddawani naświetlaniom medycznym w celach diagnostycznych i terapeutycznych. Jak już wspomnieliśmy, możemy dzięki niemu skutecznie sterylizować żywność, radioaktywny izotop ameryku jest stosowany w czujnikach dymu, z wykorzystaniem izotopów promieniotwórczych możemy badać wiek przedmiotów, wykorzystanie radionuklidów umożliwiło wreszcie powstanie defektoskopii, dzięki której możemy łatwo i bezinwazyjnie namierzać niedoskonałości materiałów. Wiele wskazuje na prawdziwość zjawiska tzw. Hormezy radiacyjnej, czyli dobroczynnych skutków przyjmowania niewielkich ilości promieniowania, które w założeniu działają analogicznie do szczepionki. Otóż organizm uczy się dzięki temu naprawiać drobne zniszczenia w swoim kodzie genetycznym po to, aby później łatwiej poradzić sobie z podobnymi anomaliami, które prowadziłyby do powstania nowotworów. Póki co hipoteza ta nie jest jeszcze powszechnie akceptowana, pomimo iż przemawia za nią wiele badań przeprowadzonych zarówno na zwierzętach, jak i ludziach. No i nie zapominajmy, że gdyby nie promieniowanie, mogłoby nie być życia na Ziemi. Rozpady promieniotwórcze dają pewien niezaniedbywalny wkład do bilansu cieplnego jądra Ziemi. Dzięki utrzymaniu odpowiedniej temperatury jest ono płynne, a konsekwencją tego jest istnienie magnetosfery, która to chroni nas przed niszczycielskim wiatrem słonecznym. Ciężko stwierdzić jednoznacznie, że bez wkładu radioaktywnych nuklidów jądro zastygłoby, ale jednocześnie nie można wykluczyć takiej alternatywy. Po więcej ciekawych filmów zapraszam na Facebooka, dajcie znać, co sądzicie o takiej formie przekazu informacji i co najważniejsze, nie dajcie się przerazić samym stwierdzeniem, że coś jest jądrowe albo krytyczne. Nie bagatelizujmy zagrożeń związanych z promieniowaniem, ale pamiętajmy też, że nie każdemu psu na imię Burek. Do zobaczenia, do usłyszenia.